Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, kłaniam się Państwu i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Zaproszenie do naszego programu dzisiejszego wieczoru przyjął pan poseł Bartosz Kownacki, Prawo i Sprawiedliwość. No i pan poseł też jest przedstawicielem Sejmu w K R S. Witam, szczęść Boże, panie pośle.
Szczęść Boże, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie pośle, czy to jest normalna procedura, że Komisja Wenecka, której delegacja gości właśnie w Warszawie, zapoznaje się z nowymi, no, nowymi uregulowaniami odnośnie wymiaru sprawiedliwości? Cały czas ta delegacja jest, spotyka się, dzisiaj były kolejne spotkania i jednocześnie w tym samym czasie publikowany jest przez przewodniczącą komisji opinia na temat ustawy, którą właśnie sprawdza komisja.
I opinia jeszcze ma być w późniejszym terminie, bo chyba trzynastego też jest deklaracja, że będzie opinia. Czy, panie redaktorze, czy nikt z nas nie ma wątpliwości, że to jest pewnego rodzaju spektakl.
No i przesłane jest...
E, dlatego, że e, komisja została zaproszona w sposób dziwny przez trzecią osobę w państwie, ale umówmy się, osobę, która nie ma żadnych kompetencji w tym zakresie.
Hmm?
Nie jest uprawniona do prowadzenia polityki zagranicznej, a to już nieraz i w tym studiu i, i szerzej mówiono o tym, jak może być destrukcyjna taka polityka uprawiana przez osobę, która nie ma do tego żadnych instrumentów, kompetencji, ale także tego zaplecza całego wiedzy i to może być szkodliwe dla państwa polskiego. Jest to robione w celu, jasnym celu politycznym, to znaczy zdyskredytowania Prawa i Sprawiedliwości i walki politycznej, bo to nie chodzi o, ja to wielokrotnie powtarzam, nie chodzi o ochronę z pewnego systemu prawnego, czy inne spojrzenie na sposób reformy systemu prawnego, tylko chodzi tylko i wyłącznie o ugranie kosztem sędziów, używania tego, używając tego argumentu swojej korzyści politycznej, zantagonizowanie Polaków i doprowadzenie do zwycięstwa w tych czy innych wyborach. I do tego używa się w tym wypadku niestety gdzieś tam historycznie troszeczkę za naszym błędem, ale w tym wypadku Komisji Weneckiej, czyli zagranicy, która de facto jakby nie ma, może inaczej, nie tyle nie ma zrozumienia dla całości problematyki, co nie chce mieć zrozumienia, czy nie chce zrozumieć całego kontekstu sytuacyjnego, okoliczności, jakie spowodowały rozpoczęcie reformy wymiaru sprawiedliwości i nie jest zainteresowana tym, żeby wskazać, bo ja się zgadzam, że w tej ustawie pewnie nie wszystkie zapisy są idealne, zresztą sami zgłaszaliśmy poprawki już na etapie procesu ustawodawczego, tam były pewne błędy, były korygowane i gdyby Komisji Weneckiej chodziło o przygotowanie projektu, który by uznała za konieczny i potrzebny, ale posiadający mniej lub bardziej istotne wady, to by zaproponowała takie zmiany, ale to chodzi po prostu o taką um, o, jedno, zero-jedynkową walkę z Prawem i Sprawiedliwością i z rządem Prawa i Sprawiedliwości.
No tak, ale czy to jest, czy to jest właśnie element tej walki z obecnym rządem i w tej walce właśnie uczestniczy ten podmiot międzynarodowy, bo warto też jeszcze przypomnieć naszym widzom, że Komisja Wenecka nie jest instytucją, nie jest organem Unii Europejskiej, tylko to jest instytucja związana, niezwiązana z tą Unią właśnie.
Ale tych, oczywiście, że ale tych instytucji międzynarodowych, które są używane, to jest Parlament Europejski, C U E, tak, no właśnie, jest przygotowana, jest Rada Europejska, Komisja Europejska, ileś, ileś instytucji, Rada Europy za chwilę, no to jest ileś instytucji, których się, nie tylko związanych z samą bezpośrednią Unią Europejską, których się używa do tej walki.
No właśnie rezolucja ma być, tak, kolejna.
I tak naprawdę nie chodzi tutaj w ogóle o wymiar sprawiedliwości, tylko chodzi o walkę z Prawem i Sprawiedliwością. Czy y, też użyłaś tego argumentu w stosunku do Węgier, ale trzeba też sobie uświadomić, że nie chodzi tutaj o jakieś rozwiązanie, czy nie można ulec takiemu przekonaniu, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość zaakceptuje takie czy inne rozwiązanie w ramach wymiaru sprawiedliwości, to w tym momencie te ataki z zewnątrz, czyli z Europy, ustaną. To będą inne osie sporu, to będzie Kornik Drugasz, a jak nie Kornik Drugasz, to cośkolwiek innego, co będzie, co będzie dowodem na to, że w Polsce nie ma demokracji.
Ale dobrze, ale panie ministrze, to jaka jest pana diagnoza, jaka jest pana diagnoza, pana e, ocena powodów e, tych ataków?
Po prostu jest rząd, który jest niewygodny dla elit Zachodu.
Czy to jest, chodzi o to, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jest, no nazwijmy to rządem konserwatywnym w przeciwieństwie do wielu innych rządów, e, które są w stolicach poszczególnych państw europejskich, czy jeszcze może o co innego chodzi? A jeśli tak, to o co?
Oczywiście chodzi o kilka elementów, bo oczywiście to jest rząd konserwatywny z pewnym odwołaniem do tej także Unii Europejskiej, bo nikt nie mówi o tym, żeby Polska występowała z Unii Europejskiej, ale do tych wartości, które były u zarania Unii Europejskiej, ze zdrową polityką dotyczącą świata zewnętrznego, czyli tego, co jest poza Unią Europejską. Czy to chodzi o migrację, ale także kwestii rosyjskich. Przecież to jest jedna kwestia, kwestia ideologii narzucania pewnych patologicznych rozwiązań, czy rozwiązań, które są niezgodne z duchem Europy przez część elit zachodnich. To jest intencja rosyjska, mówiąc wprost, rosyjska czy wschodnia, która zmierza do tego, żeby rozbić Europę, która przecież Rosjanie świetnie dogadują się z niektórymi państwami w Unii Europejskiej.
No ale właśnie Prawo i Sprawiedliwość jest oskarżane przez opozycję, że gra e, według partytury napisanej gdzieś na Kremlu, bo właśnie te działania, poszczególne działania Prawa i Sprawiedliwości, rządu Prawa i Sprawiedliwości, obecnego rządu, no, są elementami właśnie rozbijania tej jedności Unii Europejskiej.
Panie redaktorze, znaczy no nie my budujemy, nie my budujemy gazociąg Nord Stream czy Nord Stream dwa. Nie my mówimy o tym, że trzeba, tak jak to przywódcy innych państw Europy Zachodniej, w jakiś sposób porozumieć się z Rosją i próbuje się margin...
No ale Prawo i Sprawiedliwość podwy- podważa fundamenty Unii Europejskiej, czyli praworządność.
To nie...
No, to słyszymy i z ust sędziów Trybunału Sprawiedliwości, T S U E i tak dalej.
Panie redaktorze, jeszcze to właśnie ja o tym mówię, że to jest, to jest pretekst. To jest pretekst, bo gdyby rzeczywiście któreś z państw naruszyło Abstrahuję od tej akademickiej dyskusji, co to jest praworządność, ale na, naruszyło wspólne zasady, które są jądrem tego, tej cywilizacji europejskiej, to rzeczywiście byłby powód do niepokoju. Ale naprawdę zapewniam, w żadnym zakresie. Można się spierać, czy poszczególne reformy są słuszne, czy powinny iść w tym, czy w innym kierunku, ale nie ma tu zagrożenia dla, dla państwa demokratycznego, dla pewnych idei, które są, są, są z tym niesione. Jest to używane tylko jako taki slogan, pretekst do tego, żeby walić, uderzać w Prawo i Sprawiedliwość w ten sposób argumentować i on się rzeczywiście fajnie sprzedaje, no ale panie redaktorze, no, przepraszam, no, wróćmy do, do sytuacji we Francji, prawda, która miała podczas, która ma podczas demonstracji miejsce.
No cześć, cześć. Tak.
Do, doradca prezydenta Francji, to już dawno temu, ale była sytuacja, bezpośrednio brał udział w pacyfikowaniu demonstrantów i nikt nie, miał, nie mówił o zagrożeniu dla demokracji w tamtym, w tamtym państwie, chociaż było to poniżej jakichkolwiek standardów, nikt nie mówił o rezygnacji prezydenta. W Polsce takich zagrożeń nie ma, mówi się o zagrożeniu demokracji. Już nie chcę mówić o tych przykładach stricte prawniczych.
Ale czy część komentatorów zwraca uwagę właśnie, że ta kampania, która jest organizowana przeciwko obecnemu rządowi w Warszawie, jest podyktowana też tym, że, że rząd polski próbuje prowadzić w miarę samodzielną politykę, być pewnym pod, podmiotem, a nie przedmiotem tych międzynarodowych relacji, stosunków.
Rzeczywiście próbuję, bo to jest tak, że jesteśmy jednym z największych państw Unii Europejskiej i nam się należy ta podmiotowość. Państwa o dużo mniejszej pozycji często mają dużo silniejszy wpływ, dużo silniejszy głos w Europie, aniżeli Polska. Do tej, do tej pory było przygotowane przeświadczenie, że w zasadzie i to wynikało z pewnej mentalności naszych elit, zarówno tych lewicowych, jak i liberalnych, które uważały, że trzeba wisieć u czyjejś klamki, żeby załatwiać, być może nawet myśleli w jakichś kategoriach interesu państwowego, ale jakieś interesy dla Polski. Znaczy pierw wisiało się u klamki Wschodu, później, a szczególnym przykładem tego jest Donald Tusk, który ja nie chcę tutaj o...
Niektórzy zarzucają obecnemu rządowi, że wisi u klamki Białego Domu.
Panie redaktorze, rzeczywiście my, dla nas Stany Zjednoczone są ważnym partnerem. Też wynika to, że te relacje są bardzo dobre i szukanie orientacji na Stany Zjednoczone z podejścia, i to ja nad tym boleję, części elit europejskich, które na dzień dobry, właśnie poprzez powiązania Donalda Tuska i tych elit Koalicji Obywatelskiej z, z swoimi kolegami w, w Europie Zachodniej, wypchnęli rząd Prawa i Sprawiedliwości, pierw pani premier Szydło, a później pana premiera Morawieckiego, z normalnego partnerskiego dialogu w ramach Unii Europejskiej. Nic dziwnego, że Stany Zjednoczone, które geostrategicznie są naszym najważniejszym sojusznikiem, dzisiaj są dużo ważniejsze, może nie dużo ważniejsze, ale równie ważne jak, jak partnerzy z Unii Europejskiej.
Panie ministrze, a czy pan marszałek Senatu, który zaprosił Komisję Wenecką, ma jakiś własny interes w tym, aby zaprosić tęże komisję? Pytam, bo część też są takie głosy, że właśnie dzięki temu odwraca uwagę opinii publicznej od swoich osobistych problemów z ze swoją przeszłością?
Panie redaktorze, po pierwsze, no, po pierwsze pan Grodzki buduje swoją niezależną, próbuje budować swoją niezależną pozycję, będąc jakimś jednak narzędziem, ale swoją niezależną pozycję w ramach tego systemu rozproszonej opozycji, bo ona jest bardzo rozproszona, nie, nie, jakby nie, nie, niezorganizowana, ale jednak, jednak mówiąca w tych najważniejszych sprawach wspólnym głosem. Co do tych zarzutów, które sam pan mówi o tych zarzutach kopertowych, ja bym był, jestem prawnikiem, adwokatem, też bym był tutaj bardzo ostrożny, dlatego że to, że wszyscy przypuszczamy, że tak było, czy większość przypuszcza, że tak było i są kolejne głosy, to jest kwestia jeszcze dowodowa i trzeba tutaj być bardzo ostrożnym, dlatego że jeżeli to są sprawy sprzed kilku, kilkunastu lat,
Ale czy to jest właśnie, czy to jest do udowodnienia, jeśli nawet gdyby udowodniono marszałkowi, że była jakaś, jakieś działanie niezgodne z, pra, z, pra, z prawem, to chyba, chyba jeśli to miało miejsce na początku lat dziewięćdziesiątych, przedawniło się po prostu.
czy nawet pod koniec lat dziewięćdziesiątych to się przedawniło. Poza tym takie sytuacje korupcyjne są zawsze, zazwyczaj są bardzo trudne do udowodnienia post factum. Bo kiedy działają służby, kiedy są podglądy, podsłuchy, kiedy są bezpośredni informatorzy, można kogoś złapać, tak, złapać na przykład na tym, że koperta została wręczona i zabezpieczyć dowód.
No, corpus delicti musi być, tak?
Ewentualnie jest nagranie z takiej rozmowy, czy nawet jest, można uprawdopodobnić daną okoliczność. Jeżeli to są wydarzenia sprzed kilkunastu lat, to one dowodowo są bardzo trudne. Też nie dziwię się dlatego, że, że C B A wzywa do, do innych osób, które by się zgłaszały, bo być może są inne wydarzenia, być też kwestia skali, prawda, ilu jest świadków w takim, w takim zakresie, ale z mojego doświadczenia adwokackiego to sprawa jest dowodowo bardzo trudna do przeprowadzenia po tylu latach.
Prawda. Panie ministrze, zmieńmy nieco temat, przenieśmy się teraz na arenę już w ogóle między, międzynarodową, chociaż też jakby w kontekście, w kontekście tak też naszych tutaj spraw.
Wiąże się z sytuacją wewnętrzną.
Panie ministrze, czy prezydent powinien zwołać Radę Bezpieczeństwa w sprawie tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie i tego napięcia na linii Stany Zjednoczone-Iran?
Znaczy, nie ma co ukrywać, że sytuacja na Bliskim Wschodzie jest powa- poważna, mhm. ale tu jest kolejny etap pewnej histerii i gry politycznej, która jest używana w Polsce, dlatego że tak widzimy, miejmy nadzieję, że tak to się rozwinie, że przy tej pierwszej eskalacji, czyli dokonanie, dokonanie likwidacji irańskiego generała i odpowiedzi poważnej, ale niespecjalnie nadzwyczajnej, nadzwyczajnie ostrej odpowiedzi irańskiej, no trzeba tu wziąć pod uwagę ten dramat, który zdarzył się z samolotem ukraińskim. Być może ten przebieg całych wydarzeń byłby zupełnie inny, gdyby nieprawdopodobne zestrzelenie samolotu irańskiego.
No to jeszcze nie ma pewności, czy to jest bezpośrednio związane z tymi atakami, czy to była, był wypadek, czy...
Nie ma chociaż wszystko wskazuje na to, to jest, jest kilka, kilka takich poszlak, pomijając nagrania, ale też dowody w postaci zdjęć z tego, tego samolotu, jakie są uszkodzenia na, na poszyciu samolotu.
Znaczy, mhm.
Do tego sytuacja momentu, w którym doszło do tej katastrofy, czyli bezpośrednio w trzy godziny po, po interwencji amerykańskiej.
Jest dużo elementów, też są elementy prawdopodobnie tego pocisku, który został, który, tor, którego użyto do potencjalnego zestrzelenia, więc dużo, wszystko wskazuje zresztą wypowiedzi już poważnych polityków międzynarodowych, chociażby pre, premiera Kanady, także wskazują, że tutaj mamy do czynienia je, niestety prawdopodobnie ze zestrzeleniem, co pewnie trochę zmieniło całą sekwencję wydarzeń, bo, bo, bo jakby też nie było, jeżeli doszło do tego, to było to przypadkowe, niecelowe, ale no, zmienia jakby optykę patrzenia wszystkich stron konfliktu.
Mhm.
Ale trzeba zobaczyć, co za, zrobiła Polska, bo od tego, od tego wyszliśmy, co zrobiła polska opozycja. Otóż doszło do no, histerycznego wzywania do wycofania polskich wojsk z Iraku. Czyli, no właśnie, jak pan pytał, kto gra tym scenariuszem pisanym w Moskwie, no to na pewno Rosjanom pasowało to, że Polacy się wystraszyli.
Ale to nie cała opozycja, nie cała opozycja była za tym, aby wycofać między innymi Koalicja Obywatelska była wstrzemięźliwa w tej sprawie, w sprawie wycofania.
Nie ca- oczywiście nie cała. To prawda, ale byli inni przedstawiciele opozycji, którzy mówili o tym małym kraju w Europie, chociaż było wiadomo dla każdego, kto śledzi, ma troszeczkę pojęcia o tych stosunkach międzynarodowych, że nie chodzi o Polskę, ale próbowano przedstawić do tego Polskę, więc widać, jaki scenariusz tu jest pisany.
Mhm. Oczywiście. Ale, tak.
Ja słyszałem na własne uszy wypowiedzi, ja też byłem na posiedzeniu niejawnym od Komisji Obrony Narodowej, która o tym mówiła i, i nie o wszystkim można tam mówić, to raczej pozytywne informacje otrzymaliśmy od pana ministra Błaszczaka, ale wypowiedzi, na przykład zarzuty polityków i już Koalicji Obywatelskiej, które mówią o tym, że podczas, to jest skandal, że polscy żołnierze, którzy przebywają w Iraku, chowają się do schronu i w tym momencie po co to jest ta misja szkoleniowa?
Mhm.
No, panie redaktorze, każdy, kto bierze udział w tego rodzaju działaniach, wie, że są odpowiednie instrukcje. W momencie zagrożenia rakietowego jest obowiązkiem każdego żołnierza udać się jak najszybciej, nie tylko żołnierza, cywila też, udać się jak najszybciej do schronu.
Ale właśnie, panie ministrze, czy...
I używanie takiej retoryki mhm. histerycznej, nad, nadwrażliwej w postaci do poważnego, poważnej sytuacji, która jest na Bliskim Wschodzie, żądania zwołania Rady Bezpieczeństwa Narodowego powoduje, że my nawet w tak oczywistych sprawach nie potrafimy mówić jednym głosem, przecież po co jest ta Rada Bezpieczeństwa Narodowego? Nie po to, żeby zastanowić się, jaka jest, jaki jest cel polskiej obecności w Iraku na Bliskim Wschodzie, żeby przewidzieć, jakie będą działania i jak strona polska ma zareagować, tylko żeby ten czy inny kandydat na prezydenta wystąpił i...
Ale panie ministrze, ale co by, ale co by szkodziło panu prezydentowi, żeby pokazał, tak, jestem otwarty, słucham różnych głosów, różnych opinii, mogę wysłuchać, nie muszę, prawda, skorzystać z tego.
i No właśnie, tylko panie redaktorze, co taka Rada Bezpieczeństwa by dała i na ile jest potrzebna?
No, zapoznać się z, z, z opiniami.
Jeżeli miał być, po pierwsze, nie jest to taki poziom zagrożenia czy skomplikowania sytuacji międzynarodowej, że potrzeba ta, takiego wystąpienia, załóżmy, żeby, bo ja sobie odpukać, żeby takiej sytuacji nie, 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 nie miała miejsca, ale mo, może być taki moment, że prezydent wraz z szefami najważniejszych partii, premierem stanie jednym głosem mhm. zabiorą, przedstawią polskie stanowisko. Tak. Po pierwsze, na to by szans nie było. Po, dru- po drugie, ja, ja sobie wyobrażam, że ym, wystąpiłby jeden czy drugi kandydat na prezydenta, wygłosił swo- swoją tyradę o tym, jak to rząd jest nieprzygotowany, albo jak, jak to on ma inne zdania, niżeli to, które było na chwileczkę.
Ale panie ministrze, bez względu na to, czy jest rada, czy nie, i tak wystąpi i wygłosi taką tyradę.
I, i I, no ale Przynajmniej nie deprecjonujemy bardzo ważnej, bardzo, bardzo ważnego organu, jakim jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałem, oby się nie zdarzyło, ale mogą się zdarzać takie sytuacje i chodzi o to, żeby budować autorytet instytucji państwa, a nie deprecjonować je na potrzeby na przykład zbliżającej się kampanii prezydenckiej.
Panie ministrze, dobra jest właściwa decyzja rządu, że pozostaną polscy żo- żołnierze w Iraku.
Po pierwsze, podwójnie dobra. Po pierwsze dlatego, że to jest, to jest to misja szkoleniowa.
Mhm.
Polityka polskiego rządu od czterech lat wygląda w ten sposób. My mówimy uchodźców, tak mówię w pewnym uproszczeniu, uchodźców w Polsce uważamy, że nie należy przyjmować z różnych względów i to jest ta argumentacja, nie, nie, nie od tego jest ten program, ale będziemy pomagali tam w państwach, które są zagrożone, których pokój jest zagrożony, stabilność jest zagrożona poprzez pomoc humanitarną, ale także poprzez stabilizację tamtych organów władzy. Obecność polskich żołnierzy tam w misji szkoleniowej powoduje, że bardzo wątła władza, która jest w Iraku, staje się silniejsza, sprawniejsza, bardziej stabilna. I to jeżeli nie chcemy, to trzeba to trochę zero-jedynkowe. Albo chcemy doprowadzić do całkowitej anarchii w Iraku i za chwilę przyjmować uchodźców, albo musimy być ta, w takiej czy innej formie tam obecni i gwarantować tutaj spokój w Polsce. To jest pierwszy powód. Drugi powód, i to już był scenariusz pisany na Kremlu, gdyby na odpowiedź takiego ataku, zresztą nie jakiegoś, nie jakiegoś nadzwyczajnego zagrożenia, o czym mówiłem, polski rząd re, re, reaguje w popłochu i wycofuje się i słucha, tracąc też wiarygodność w stosunku w, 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 w oczach nie tylko Amerykanów, ale innych partnerów z NATO, no to, to było w tom i graj panu Putinowi. Być może za drugim, trzecim takim zagraniem, bo nie za pierwszym, ale po drugim, trzecim wycofaniu polskich wojsk można było całkowicie podważyć wiarygodność Polski jako sojusznika.
Prezydent, prezydent Donald Trump apeluje do państw NATO o większe zaangażowanie się na Bliskim Wschodzie. Jak my jako państwo moglibyśmy się bardziej zaangażować? Czy powinniśmy na ten apel odpowiedzieć? Jak pan ocenia, czy inne państwa NATO, na przykład Niemcy, Francja, też zareagują na ten apel pana prezydenta Trumpa?
Znaczy po pierwsze, <clears throat> my, przepraszam, bo oczywiście musimy pomagać na Bliskim Wschodzie, ja to, ja to uzasadniłem, ale też musimy mieć jasną strategię, co my chcemy na Bliskim Wschodzie osiągnąć, jakie są nasze cele. Jednym z nich oczywiście jest stabilizacja Blisko, Bliskiego Wschodu jako takiego. I nasze zaangażowanie uważam, że jest w pełni wystarczające. My naprawdę robimy bardzo dużo, szczególnie w tej zakresie tej pomocy humanitarnej. Bardzo dużo, jeżeli chodzi o misje wojskowe, praktycznie we wszystkich uczestniczymy. I trudno też oczekiwać, że państwo, które jest na dorobku, robiło więcej. To właśnie raczej bym spojrzał na państwa Europy Zachodniej, dużo bogatsze, które też mają zobowiązania historyczne. Francja chociażby, Wielka Brytania, zobowiązania historyczne względem tych państw, oczywiście.
Były kraje kolonialne po prostu.
I ta, I one doprowadziły w jakimś sensie do tych dramatów, które tam mają miejsce. One rzeczywiście powinny być bardziej obecne i to też jest w ich interesie, bo jeżeli nie, to będą miały problemy migracyjne u siebie.
Panie ministrze, jeszcze na koniec naszego programu wrócę do spraw związanych z problemami z wymiarem sprawiedliwości. Jutro ulicami Warszawy ma przejść Marsz Tysiąca Tug, czyli będą sędziowie w togach i pewnie też adwokaci, no i radcowie prawni i będą goście też z zagranicy. No właśnie, jak pan ocenia tego typu manifestacje?
Panie redaktorze, ja jestem adwokatem, pomijając, zobaczymy, ile tych tu...
Będzie pan na tej manifestacji w todze?
Nie, oczywiście, że nie będę. Pomijając to, że zobaczymy, ile tych, ile tych tug będzie na, na demonstracji, to ja bardzo ciężko pracowałem na to, żeby być adwokatem. Dla mnie toga jest pewnego rodzaju świętością, można powiedzieć. To jest jakby pewien wyróżnik, którego się pracuje i zaszczyt, który jest. I nie chciałbym, aby to wyróżnienie, ta, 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 te, ten symbol pewnego doświadczenia i też zaufania obywateli względem mnie czy innego adwokata był używany do celów politycznych, chociażby w takich demonstracjach. Chciałbym, żeby toga była używana tam, gdzie ona być używana powinna. I mam nadzieję, że wielu adwokatów, radców prawnych, sędziów, prokuratorów bardzo poważnie to przemyśli, czy rzeczywiście toga do tego służy, bo oczywiście mogą brać udział w demonstracjach, ale być może nie w tym, nie w tym ubiorze.
No, miejmy nadzieję, że sędziowie na tę manifestację, jeśli przyjdą w todze, ale bez łańcucha.
No nie, jeżeli to już było przyjście z łańcuchem, to byśmy, byśmy to poważne wykroczenie, tu można było mówić o poważnych deliktach.
Panie pośle, bardzo panu dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za rozmowę. Naszym gościem w tym wydaniu Polskiego Punktu Widzenia był pan poseł Bartosz Kownacki, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem.
Dziękuję państwu za uwagę. Na Polski Punkt Widzenia zapraszam już jutro o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści. Rozpoczynamy nasz Polski Punkt Widzenia. A teraz życzę dobrej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.